W dzisiejszym projekcie będę używała szklanego naczynia, styropianowych jajek, suszonego mchu, sadzonki narcyza oraz farby o różnych kolorach. Na początek zaczynam od pomalowania styropianowych jajek. Każde jajko nabijam na patyk od szaszłyków, żeby łatwiej mi się malowało i pokrywam jego powierzchnię farbą. Następnie maluję doniczkę mojej rośliny, żeby estetycznie komponowała się z resztą elementów. Wybrałam do tego różowy kolor farby, ponieważ najbardziej mi się podobał. Można też przesadzić kwiatka w ozdobną osłonkę i tak skomponować stroik. Gdy farba już wyschnie, maluję na jajkach kropki. Zaczynam od wstępnego zaznaczenia, w którym miejscu chcę, aby te kropki się znajdowały, a następnie poprawiam wzór, tworząc ze szkicu większe kropki. Czas na połączenie ze sobą wszystkich elementów. Na początek do szklanego naczynia wkładam roślinkę, umiejscawiam ją na środku, a dookoła wykładam cienką warstwę mchu. Na koniec układam wcześniej pomalowane jajka według kolorów i gotowe. Sami przyznajcie, że to bardzo prosty sposób do wykonania stroika wielkanocnego. Tak właśnie wygląda gotowy stroik, który z pewnością będzie pięknie prezentował się na wielkanocnym stole. Z tego miejsca chciałabym Wam życzyć wesołych świąt i do usłyszenia za tydzień. Pa!